Siemano kocury, kupiłem Volvo cegłę dla ziomka, żeby nauczył się driftować gruzem zimą. Ale zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że takie odcinki są możliwe dzięki współpracom i wam, którzy z tych współprac korzystacie. I tak chociażby jest z Mubi, które współpracuje z nami już od dłuższego czasu, a wy macie od nich cashback 150 zł za zakupioną polisę. Mubi to porównywarka ubezpieczeń, na której możecie znaleźć najtańszą polisę na swoje auto. Wbijacie do linku w opisie, robicie szybką kalkulację na swoje auto i wybieracie właśnie tą jedyną, najtańszą bądź inną zadowalającą was polisę. Ale mało tego, jeśli chcecie, żeby jeszcze więcej pieniędzy wróciło do was, a nie tylko te 150 zł, to możecie Mubi polecić siostrze, bratu, koleżance bądź koledze, rodzicom, komukolwiek i za każdą z tych osób dostaniecie 50 zł i tak aż do 2000 zł, które Mubi wypłaci dla was. Dodatkowo, jeśli nadal wam mało tych bonusów, to możecie po wykupieniu polisy skorzystać z opcji Mubi Garage, gdzie możecie się przejechać autem z floty Panka zupełnie za darmo. Dlatego wbijajcie do linku w opisie, sprawdzajcie ofertę, a my przechodzimy do odcinka i do zakupu tego pięknego Wolwiaczka.
Ja oglądam od 425.
Mówisz? Od 250.
Znaczy 250, no.
No albo 500.
500 nie, no 500 to już było jakiś czas, jak sobie oglądałem.
Co, coś znalazłeś?
Znalazłem ci, kurde, złożone koła masz.
O kurwa. Ładne.
Patrz, ta naprzód.
Ta naprzód, ta naprzód, każda inna.
Tam od matki zaczęła krzyczeć, jak tu wleciałeś. Po co on robi? Zaraz rozbije ten samochód. I wiesz, do mnie spruta.
No dobra. 11 rok prawie nówka.
No, nadda. Ale niska.
Bydzie? Ale bydzie?
Ale niska.
Będziesz miał dobrze. Jak jest podniesiony, to nie trze na tych szesnastkach, ale jak był obniżony, to na...
Na niskiej oponie.
I jeszcze na 15.
Teraz masz 6 cm chyba na gwincie podniesione do góry. Teraz już nigdzie nie przytarliśmy, jak jechaliśmy.
Okej. No tak, no ale to wiesz, właśnie też wyższa opona, nie? No nic, no zobaczymy, no może nie będzie tak źle. Pyk. Kurna, halo, to macie głęboki drabinę trzeba tutaj, żeby coś pokręcić. Zamiast tutaj sobie podnośnik wstawić, to musicie tam na dole podnośnik wstawić, żeby wiesz, dosięgnąć do auta, windę jakąś. Przerzucimy oponki. Kółko z krzaka. Wyciągnięte. Tanio i średnio. Pokaż. O. Ty, no nie, no siedzi tak jak powinno. Fajny, nie?
Niezły, nie?
Dobry jest.
150 jechałem.
Naprawdę?
Dzięki panowie. Będzie ucieszony z prezentu. Nie otwiera chłop.
Ju!
Ubrany? Dawaj, lecimy po furę. Jedziemy po ten.
Siemano, Dubson.
Jedziemy.
No jedziemy.
No to dawaj. A ty co? W chlewie? Że drzwi nie zamykasz?
Sorry.
Chociaż i do chlewa drzwi się zamyka.
<laughs> U niego się nie zamyka w chacie.
U niego się nie zamyka.
A jakie to jest 46?
Nie, 4,6.
36.
Nie, nie powiem ci, to niespodzianka dla ciebie.
Volvo tamte dodycie.
Nic z tylnym napędem.
O nie!
No.
Cztery napędowe?
Ani cztero. Zobaczysz, coś innego znalazłem. Patrz, co mi Kamil dał, chłopie. A jak? To te nówki, stare nówki.
Ujujujujuj.
O właśnie, a widziałeś, co wyciągnąłem? Patrz.
Widziałem.
Syry 500, człowieku. Kto nie widział, niech sprawdza poprzedni odcinek.
Słyszałem, że pan wrócił z jakiegoś fajnego wyjazdu.
O, człowieku, pewnie. Byłem na urlopie, tak, byłem. Wypuścił mnie pociska wstrętny. Patrzcie, co tu czeka dzisiaj na wieczór. Dzisiaj stał panną, uderzał w tango.
I masz, zakładaj to.
Czemu?
Nie wiesz, gdzie jedziemy. Zakładaj.
Serio? Mam siedzieć w worku?
Bez podglądania. Mów głośniej, bo cię nie słyszę tam.
No nie chcę, ja idę do domu. Chcę tylny napęd, jest zima.
Chłopie, wiesz, jak jest ślisko? Że teraz tylnym napędem to ty gówno byś zrobił.
Stary, jak nas zatrzyma policja, ja z workiem na bani.
Porwanko, porwanko. Ale patrz, dosyć to, że nawet już ci nie każe zamknąć mordy, tylko każe ci zamknąć tylko oczy.
Ale będzie można szmulić, nie?
Będzie można szmulić, no.
Ale tak ostro szmulić, czy tak...
Nawet trzeba będzie. Kryj się, kryj się, chłopie, kryj się.
Jest już?
Czyli jesteś skryty tak serio, serio.
No.
Masz zakryte?
No.
Nie widzisz nic?
Nic, no.
No to dawaj, wychodź, wychodź.
Mam wyłazić?
Dawaj łapę. Wychodź.
Ej, boję się, jak on nie ma prowadzić, niech lodówę mnie prowadzi.
Wychodź, wychodź, wychodź. Już słyszysz?
No, czekaj.
Już?
No.
To patrz.
No.
Chłopie, budujemy chatę, zbieramy cegły. <laughs> Budujemy bazę motokotów, zbieramy cegły na bazę motokotów.
Czemu mnie oszukałeś?
A nie wiem, no żebyś miał niespodziewankę.
Ale boję, już ty czemu nie oszukałeś?
Żebyś miał niespodziewankę.
Czemu nie oszukałeś? To jest ten, co ci wysłałem?
No, ale mam dla ciebie niespodziankę.
Serio? Jak?
To jest dla ciebie auto.
Co ty gadasz?
No, ja serio mówię. To jest dla jego auto.
Co ty gadasz?
Dałbym ci kluczyki, ale zobacz, jaki jest kluczyk. Naprawdę, no to dla ciebie furka.
Co ty gadasz?
Będziesz mógł ją sobie upalać, robić z nią co zechcesz.
Ej, serio?
No naprawdę. Pociesz się, poglądaj sobie.
Ale kolega, jedziemy na placek, to nie ma co się oglądać. Nie gadaj, że będziemy mieli dwa... Ale nie pasuje mi tu jedna rzecz. Za wysoko jest.
Kurde, no, ale przynajmniej nie ten, przynajmniej nie trzy, no.
Nie, ciągle wszystko. A dokładka dokręcona na farmery elegancko. Fajny!
Fajny, nie? Tylko że no szybka po prostu jest trochę zniżona i się nie zamyka, nie?
Aha, no to ogarniemy to, stary.
Siłowniki są do dupy, drzwi dodatkowe, bo drzwi kierowcy są zgnite.
No obiecuję. O, bez kitu. Nie teraz. Teraz jestem zajęty.
Ja tym przyjechałem 200 km ponad i coś mi stukało.
No, no. No.
No ale dojechałem, bo sprawdziłem koło, myślę sztywno, co nie?
No.
Przy 100, 110 zaczyna ten bić.
Bić.
Adrian do mnie dzwonił, Adi. I gadam z nim, on mówi, że drążek, końcówka drążka, no nie?
No.
No dobra, no to pewnie, to będę jechał po prostu wolniej. No i jechałem tak 80, 90, dojechałem, a dzisiaj patrz.
<laughs> O nie jednym ancymonie słyszałem, że koła nie były podokręcane.
Patrz, patrz i patrz, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Jaki łeb, dobrze ci koło nie odpadło, gościu.
No kurna, ale taki człowieku byłem obsrany, jak to zobaczyłem. Jak tutaj wyszedłem i tak patrzę na te szpilki i tak o, dotykam.
Tak. I zobaczyłeś to.
Myślę sobie, ja pierdzielę, nie?
Już wiem, co biło, nie? Ale sztos.
A cieszysz się?
No co i ty. Wolwiaczek w ogóle, wiesz, jara mnie jeszcze to wolwiaczek, a dwa, że tyle nawet. A idzie zima.
Ale patrz, ja mam cegłę, ty masz cegłę, zbudujemy dom. Oby nie na piasku.
Na piasku może być.
Słuchaj, już był dom na piasku.
A ile za to dałeś?
Może lepiej nie będę mówił.
No powiedz mi, to powiedz mi.
Nie, no nie będę mówił. Nie będę mówił.
A to turbo ma?
Ma turbo. 2-3 turbo. Właśnie o to chodzi.
Jo!
Ta moja dwulitrowa, ta granatowa, brakuje jej fefru.
Tak.
A tutaj masz 2-3 turbo i to ma 165 koni, ale naprawdę fajnie jeździ.
A to... No.
Zaraz się przejedziesz, to zobaczysz.
Jest sztosem to auto. Zakochał się.
<laughs>
No kurna, no stary, jakby wolwiaczek.
Ale nie miałeś nigdy gruza.
No nie, miałem robić.
No, teraz masz.
Miałem robić, no to teraz...
Miałeś ze swojego robić.
Tak, no to teraz nie będę musiał.
Mikołaj przyszedł wcześniej.
Ale sztos!
Tylko nie rozbij. Znaczy, co ja ci będę mówił? Toż to twoja fura. Możesz sobie rozbić, no.
Ale po co?
No bo ogórek jesteś jeszcze w drifcie.
No dlatego trzeba jechać na placyk i sprawdzić jak.
I rozwalić okamioki.
O, kawałki.
Kanciasto dla jego.
Kanciasto dla jego. Low power money can... Nie, to jest do wywalenia, to będzie naklejka full crop. Tani Drift.pl też jest do wywalenia, to jest droga fura. Widziałem ile.
Myślicie, że takie drogie?
Pewnie zbił scenę ostro, albo coś.
Czy nie wiem jak na ten stan, ale takie lepsze to widziałem, że są fest drogie.
No co? A co w tym stanie ci się nie podoba, gnoju?
Znaczy nie no, chodzi mi o to...
Zajebisty stan. Jeszcze raz coś powiesz tylko.
Nie szanujesz fury, kapuchy?
Właśnie.
Szanuję.
No właśnie.
Jeszcze raz coś powiesz. Ale nie ma grzanych stołków jak tamten. Ale bieda! Ej, nie będę tym jeździł.
Ale szyby w prądzie ma chłopie, czego narzekasz?
Fura na zimę musi mieć grzane stołki.
Chłopia wie, że darowanemu koniowi się nie tego?
Radio trzeba dorzucić, żeby fąk leciał.
Jaki zajarany.
Ale jaki czysty w środku.
Ty, no da się nim jeździć, nie?
Co to jest za Józefiksy? A to do dzieciaka, stary, czaisz to?
No tak.
Siedzi trzecia osoba na tym. Normalnie.
Taki fotelik jakby.
Ta, to jest pod to.
Aha.
A teraz masz normalnie fotelik dla dzieciaka.
Dobry sztynks. Chłop już tutaj 1500 pytań ma.
No.
Jakie masz pytania?
Który to jest rocznik? Bo ma inny przód niż tamten.
Poza hakiem, który już zauważyłeś i który będzie nam ten.
A jest nowszy, no. Lampy są inne też, no. To jest nowszy jakby.
Lampy są takie same jak w tamtym.
Serio?
Akurat zwróciłeś uwagę na to, co jest w tych dwóch autach.
No to jest 940, tamto jest 740.
Brawo, brawo, brawo. Akurat lampy są w jednym i w drugim takie same, czaisz? Zwróciłeś uwagę na to, co jest w ogóle w dwóch autach to samo.
Dobra.
Chłop mówił, że wszystko działa, ogrzewanie luks, a jak jechałem w trasie, to było mi zimno. Chyba termostat nie działa, bo jak stoi, to temperatura rośnie, a jak jadę, to właśnie wskazówka leży, co nie?
Tak, nie.
Co się boisz?
Ja się trochę łapię wszystkiego. Ja się trochę cykam.
O, i coś kurde ma z prądem jakimś dziwnym. Jak jest zimny.
Jocie chyca! Ale to gniecie, ty! Ty, on ostro podkłada do pieca. Ale przyjął dwójeczkę! O Jezuniu! Ale dobrze się prowadzi chyba, co?
Ty, no jest to okej.
Miłości mu brakuje troszeczkę. Nie fajnie. I co? Tak o.
Jak jesteś zadowolony z prezentu?
Jest mi fest głupio jakby. Tak wewnętrznie trochę tak czuję, że głupkowatą jest. Mazenie.
No marzeniem.
No mazenie fest.
Marzenie.
Ja bym je w ogóle podszykował, pomalował troszeczkę. I że chodzi o to, że wiesz, nie było... O, ale betony z tyłu, ty! <laughs> Zęby idzie pogubić. Nie, ja pierniczę, nie, w ogóle nie chce mi się wierzyć, że on to dla mnie kupił. Pewnie nie, robił to pod content tylko i tak gada, nie? Będę musiał tyrać, tyrać do końca życia u dziada, nie? Wiesz, jak dbam o to? Jak jadę powolutku? Nie wiem, co mam powiedzieć, no. Będę musiał odpracować teraz, kurna, już mi się nie chce. Niech zabiera jednak. Powiedz jeszcze, że on ma przegląd ma i wszystko inne.
Zadowolony.
Jakbym mógł zdjąć maskę, że widzieli ludzie uśmiech, to w ogóle wiesz, to inaczej by działało, nie? Zadowolon? Stary, to jest mało powiedziane zadowolon. Au, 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 au!
A premium.
Au, au, au. Turbo ma 2, 3, turbo, turbo, turbo. To, co powinien mieć każdy Volviak. Turbo. Lepiej zawsze przyzwyczaić się do auto, wyczuć je, jak ono jeździ i dopiero wtedy zacząć się tak ostrzej.
Tak, tak.
A ona robi tu, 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 jak się jej da?
A zobacz. Wow!
Sadzi marchewy?
<laughs> Ogniem wali, sadź marchewy, trzymaj!
Pokaż, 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 pokaż!
Generalnie jak się jechało wstępnie Wolwiakiem, jakie są twoje odczucia?
Bardzo dobrze. Na ulicy normalnie, ale...
A zawieszenie?
<laughs> Taki piznęło po dziurze, tył tak o, pum!
Ja! A, tył ping-pong.
Chłopie, on na oponach pracuje tylko.
Tył ping-pong.
Ping pong fest, nie?
Ładnie zrobił. No ładnie.
Nie!
Patrz, co zrobiłeś.
Ale...
O chłopie!
O kurna!
Co Już to...
O kurde!
Kurwa.
To najgorzej. Ja pierdzielę, ej, no nie sądziłem, że tam jest aż tak twardo.
Zamarznięta ziemia, stary, no.
No wiem, ale kurna, nie sądziłem, że aż tak. Dokręcimy, będzie git.
No i wydech urwał najgorzej, no.
Wydech to na drut się podczepi. A ja, kurwo, się stamtąd. O kurde!
No właśnie.
Aż czerwone jest! Czekaj. Nie wiem, czy widać. O, widać, widać lekko, ale słabo.
Patrz pod maskę.
Patrz, co zrobił. Tylko wsiadł.
Coś się kopci. Coś się kopci.
Żeby nie spaliła się nam, weź otwórz. A, dobra!
Zagotować.
Zagotowała się i wywaliło płyn.
Jak na mokre furę zagotować?
Ej, przepraszam. <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Widziałeś, że to klasyczek?
No widziałem.
I z jednej strony jest tak, szkoda klasyczka, ale z drugiej on chce miodu.
Szkoda fest.
Czekaj, na hak najpierw nałóż, o tak o. Ej, no nie jestem z siebie zadowolony. Myślałem, że tam jest bardziej miękko, no ale przepraszam.
Chłop mi kupił furę i mnie przeprasza, że mi ją rozwalił, ty. Ale patrz, jaką miał bluzę! No half sense, człowieku.
Tak.
Nie było połowy wysłania, było full wysłane, człowieku, jest teraz.
Nie było połowy wysłania. Było do pełna wysłane, całość.
Teraz jest...
Tylko najgorzej, że nie mamy wkrętary. A bez wkrętary to ciężko będzie blaku wkrętać.
Przy kontencie ci tam. Auto zostało naprawione na szybko.
Jedzie chłop, jedzie. Śnieżek zaczął padać dla ich, jest kurna trochę śnieżnie. Brawo! Wydech już całkiem, o!
O kurwa!
Teraz już na bok, dawaj, dawaj, gratulacje.
To mój pierwszy raz!
Pogratuluję ci.
Za dużo ludzi jest, jest blisko, bo...
Tak jest, jest dużo ludzi strasznie. Wracamy do was za chwilę.
Na chacie w dzień, bo już ciemno też.
Tak.
Kolejny dzień, kolejne szanse. Waru nie dopisuje.
No nie dopisuję, jest człowieku jajko jak nie wiem.
Ze trzy razy prawie się zabiłem, wysiadając z auta i ze trzy razy mnie wyspinowało tu już. No.
Myśleliśmy, że przyjedziemy na kolejny dzień i będzie fajnie, nikogo nie będzie, śnieżek przysypie i tak dalej. I kija kurna. Było ciepło, asfalt był nagrzany, jak wszyscy jeździli, to było spoko, a w nocy przymroziło i mamy to, co mamy.
No mamy jajo jak skurczybyk. No więc jedziemy szukać zaraz gdzieś dróżek wolnych.
Leśnych, polnych, nie wolnych, polnych!
Wolnych, dlatego szutrów. Wolnych też.
Jakich wolnych? Właśnie szybkie szutry mają być.
Ja pierniczę, to gość co się pulta.
No co się pultam, bo ty już tutaj widzę miękką grę próbujesz.
<laughs> Cię składziesz się na ziemię, ja cię ciągnę za kaptur, człowieku, i takie ujęcie płynne jest. Dawaj.
Bo tak właściwie dzisiaj z nami Sienias jest ziomek kapuchy.
Tak.
Będzie nam pomagał nagrywać.
Wyraził taką ochotę i mam nadzieję, że nic mu się nie stanie, jak będziemy latać bokiem.
Nie stanie się. Cykasz się trochę?
Bardzo się cykam. No skubana trochę mocy, ale widać, że ona chce się wyrwać i coś się ogranicza, no.
Wyjechałem.
I nie wiem, czy to kierowca, <laughs> czy co innego.
Kierowca. Kierowca, kierowca.
Maszyna gwizda, tylko kierowca.
Wiadomo. <laughs> Wiadomo co, wiadomo kto.
Tutaj w stacyjce był śrubokręt.
No dokładnie. No i to jest normalnie kluczyk, stary zamontowany w śrubokręt.
Wklejany śrubokręt.
No ale jak nie masz kluczyka, to nie odpalisz.
<laughs> Jedziemy, kurna, jesteśmy na pięknej dróżce. To trzeba ogarnąć.
Jak to się ślizga.
Jak to się ślizga, no zobaczysz mniej więcej, a później pokażesz sam, co potrafisz. Bo ty trochę potrafisz chyba, co?
Nie bardzo.
No właśnie, bo ty na symku szkolony.
Ale uciekł fajny, ty. O chłopie! Ale odcinek zajebiasty tu jest.
Tak, tu jest fajnie. Jak tam się nie z tyłu?
Jest pyta, nie?
Jest pyte.
Jest kozak, co? <laughs>
Jezu, jak długo po dziurach ten gwint. Ajajaj, dziewczonka! Kurna dziurawo. Ła. O, ja pierdzielę, jakie tu dziury są okropne.
To ja sobie rozepnę kurtkę, żeby była lepsza koordynacja ruchowa.
Ja w zapiętej latałem, dawało radę. Tak pewnie.
Ja mam taką ciasnawą, bo to jakaś stara kurtka.
Nie, nie. Powodzenia. Weź do rowu się wpieprz.
Może?
Zima w pełni jest, człowieku. Wszędzie słoneczko, wszędzie śnieg. Nie jest lód. Fajnie by było, żeby jakoś fajnie tu poleciał. Po tym puszku takim. O kurna. Ale idzie. Ty dobrze idzie, ej.
Ale dobrze!
Ej, dobrze idzie! Dobrze idzie! Ej, dobrze idzie skubaniec. Zobacz, radzi sobie. Ale turbo daje, nie?
Turbo. Ty, a coś mu z dołu wystaje.
Tak, dokładnie, opona mu spadła. Chyba mu się podoba, nie? Chyba mu się podoba. Zadowolony jestem, bo on nigdy z takim zimowym gruzowaniem nie miał do czynienia. Gdzieś tam mu daliśmy jeszcze rok temu rurakiem na torze się przejechać. Gdzieś tam driftował chyba, wiesz, na otwartym dyfrze w kółko się kręcił, ale nie miał takiego właśnie na śniegu typowego zimowego gruzowania. Chyba zadowolony. Zaraz zobaczymy, no jak wyjdzie, to zobaczymy, co powie. I patrz, od bandy do bandy się klei. <laughs> Dokładkę trzeba doczepić. Dobrze ci idzie.
Może być? Może być, czy nie? Ale musiałem się odsunąć, bo raz jechałem i ręką się o kolano zblokowałem.
Szacun. No. Ty, ale od boczku do boczku ładnie latasz, od bandy do bandy.
Tak wiesz, to trzeba, muszę pewności nabrać siebie.
Fajnie tak popatrzeć sobie na takie coś, nie? To sprawia taką przyjemność, że on się cieszy z tego. Że ma możliwość właśnie pogruzowania, spróbowania tego na własnej skórze. Wcześniej tylko na symulatorze latał, nie? A teraz patrz.
No to jaki ładny puszek jest w ogóle, podnosi.
A, dobrze, fajnie, nie? Nie wyleci.
A jak ci się z tyłu jechało?
Trochę bujało, nie? Ale nie było tak źle. A tobie jak? No.
Jak ty prowadziłeś? Nie, no to porty, narta była już.
<laughs> Nie ognia. Ale idzie, ale idzie. Mocno skręca.
Pa, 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 pa.
O!
<laughs> Brawo, brawo.
No myślę sobie, no spinuję, no to co mam zrobić, nie? O nie!
I tak cały czas już. Nie żal ci tak niszczyć twojego auta?
Stań tu nogą. 3, 2, 1. O, wydech się wyrwał, ty! Dobrze gada.
Dobrze gada.
Pojadę wolno, ale...
Ale duże kąty.
No, mam nadzieję.
Ta rura jak się macha, no nie. Mega fajna fura, no.
Fajny?
Ale bym nim całą noc mógłbym nim jeździć teraz.
Całą noc?
Cały dzień i całą noc, stary. Ale sypie, ty!
O kurde. Jo, ale poszedł! Chyba trzeba zejść z drogi, co?
Nie.
Minie?
No.
Jesteś pewny?
Może nie tak.
Bo ja nie. <laughs>
Słyszałeś co?
Baza w kij! O! Udało się. Pocheftany jak!
Ale kurwa jest, człowieku.
<laughs> Wrzucaj.
Brzmiała jak głowa kapusty. <laughs>
<laughs> Puste. <laughs>
Twój samochodzik.
Twoja fura.
O kurde!
Twoja fura.
<laughs> To kara dla ciebie, gnoju!
Kara no!
Się oduczy teraz żartowania ze mnie.
No nie. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj masz pole fajne, można lecieć. Leć! Dawaj!
Dawaj, leć, no leć, no!
Jedź, człowieku, czego ty...
Jedziesz!
Ale czuć szwedzki vibe, skandynawski.
Kurde, buty złe mam na taką pogodę.
Złe buty, nie za dobre.
Nie za dobre. Ale wiesz, to takie też robocze trochę, no. To myślałem, że tu będzie jakaś robota.
No wiem, o co chodzi. Ale nie wiedziałeś, że to taki typ roboty.
Dokładnie, no.
<laughs> Przeżyjesz?
Przeżyję, no gdzie, no.
Mogę ci wysuszyć, jak chcesz. Wrzuć, ale...
Chorobowe płacicie, tak czy nie?
Zacznijmy od tego, że w ogóle nie płacimy.
No to siema.
A ty jeszcze chorobowy. <laughs> Tylko daj aparat, bo nasz aparat jest ty.
A kurde.
Aparat oddaj, dobra. Na razie. Dzięki. Ale idzie! Chmurę zostawia, człowieku. Dawaj mu, kurna! Chłopie, rozpędź się. Za wolno. On leciał tu fajnie szybko, a teraz kurde coś nie tego. Czemu tak wolno?
Nawet się nie mogłem.
A mogę ja teraz?
Tu po porowie idzie chłop.
Ol poszedł.
Ale żem zaparkował w poprzek drogi.
No, teraz
Dzięki, że mi dałeś pojeździć, fajne auto. Drzewem po masce przejechałem, sorry, porysowałem trochę. Wow, drzewo, o! Drzewem po masce! Zadowolony z fury?
zajebista jest. Przepraszam, bardzo fajna.
No, mam nadzieję, że będziecie spisywać.
Dzięki, stary.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Dajcie znać, co można z tym Volviakiem zrobić, co tutaj jeszcze kapucha może odpisować. Ogarniemy coś, ogarniemy coś.